Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. E, I dzisiaj nadszedł ten długo wyczekiwany moment, czyli specjał na pięćset subów, e, a tym specjałem jest opening około trzystu pięćdziesięciu skrzyń. Oczywiście będzie to opening na koncie Olhasso, na moim drugim koncie oraz na moim głównym koncie. E, ale zanim zaczniemy, to oczywiście wbijajcie do klubu Mordy XHardX'a. E, możecie wbijać również do Akademii, jeżeli nie macie po prostu tylu puch. E, oczywiście możecie wbijać do polskiego Mikosa, bo e, też nagrywa Brawla. E, także oczywiście do wszystkiego macie link w opisie, również do Discorda oraz do wysyłania donate'ów macie do wszystkiego link w opisie. Oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby żaden film was nie ominął. Jeżeli filmik wam się spodoba, a na pewno wam się po prostu spodoba, bo jest no tyle skrzyń, no to nikt, nikt tyle na polskim YouTubie nie nagrywa takiego openingu. Także wiecie, o co chodzi, łapeczka obowiązkowo, subik. Nie muszę po prostu o tym mówić, bo powinniście już wiedzieć, a za taki opening to wiadomo, że donate'y też powinny być. Także myślę, że możemy zaczynać. So, możesz się przywitać.
Siema, siema.
E, I będziemy dzisiaj otwierać po prostu na przemian skrzynki. Jedną on, jedną ja, po prostu na przemian będziemy tak otwierać. E, I oczywiście, ile obstawiasz, ile postaci wyleci?
No ja tak myślę, jak mamy tu te trzy konta, nie? I prawie trzysta pięćdziesiąt skrzynek, to znając pecha to gdzieś tak z sześć maksymalnie.
No, tak. Tak. A, sześć maksymalnie, no cóż. Ja obstawiam, że będzie z siedem. To co, robimy jakiś zakładzik?
Dobra, trzeba zakładzik jakiś zrobić.
No to co? O, jakiś pakiecik może za dwadzieścia cztery.
Tak, dokładnie, za pakiecik.
Dobra, tu podaj rękę, tak.
Tutaj mamy zakładzik.
O pana Pawła tutaj, wiadomo, pan Paweł tutaj y, z nami tutaj ten zakład y, robi. Y, także y, oczywiście mamy o pakiecie za dwadzieścia cztery złote zakład. Także myślę, że ja wygram oczywiście. Także y, no cóż, Olhasso, możesz zaczynać w sumie z otwieraniem pierwszej skrzynki. Uwaga.
Dobra, pierwsza skrzyneczka.
Także lecimy, dawaj. Olhasso, i czy będzie legenda? Dobra, dawaj, szybko, szybko, bo jest, jest dawaj szybko, bo jest trochę skrzynek, to otwieraj szybko.
Oczywiście, że nie.
Dawaj, bo jest trochę tych skrzynek.
Dobra, twoja kolej.
Dobra, lecimy od razu szybko. Dawaj, teraz ty, twoja kolej, lecisz. Nie ma co się patyczkować, bo trochę tych skrzynek jest. Trochę się naotwieramy. Oj, co? O, widzisz, ja już dwa tikety, ja mam tutaj, wiadomo, farcik już tutaj, a ty bez sens.
O, pięknie.
Ale nie umie, nie, niestety nie umiesz chyba otwierać, mi się wydaje, tych skrzyń.
No do króla ładnie poleciało. No, u ciebie chyba to samo.
No, zaraz wyleci legenda, spokojnie.
Zobaczymy, kogo wyleci.
A nie. Dobra, masz ticket, widzę.
No.
W ogóle szylkę niedługo będziesz mógł ulepszyć sobie, nie?
Dobra. No właśnie widzę, widzę.
Jakieś... No tak.
Słabo sypie tych monet.
No tak bardzo słabo. Mi zawsze tak sypie. O, pięć gemów sypnęło.
O, pięknie, pięknie.
Olhasso dostał pięć gemów.
Może pozbieramy na Megaboxa.
Podjarany Olhasso, dawaj, lecisz. Dawaj, szybko, przyspieszamy teraz, bo jak są trzy konta, to nie ma co. Dawaj, lecisz, lecisz, od razu lecimy. Dobra, goldzik, Nita, syf, oczywiście sam syf.
O, na razie nic.
No kurde, powi powinien wylecieć coś, ej, coś, coś.
No coś, coś tu nie gra.
No bo Olhasso.
No właśnie ogólnie zobaczcie, nie?
Gościu nie ma żadnego epika.
Żaden epic. I brakuje dwa, dwóch legend, nie?
No to epik powinien jakiś. Mytika.
I jeden mythic.
No to nieźle.
Ale mi się wydaje, teraz ja, tak? Moja kolej.
Dobra, no twoja kolej, twoja kolej.
Uwaga, epic. Niestety, shit.
Dobra.
Lecimy.
O, co się dzieje?
O, brawo.
Pierwsza postać.
Jest Frank, Franki, Franki.
Dobra. Pięknie.
Tylko oczywiście tutaj coś troszkę nam laguje te otwierania, może przez to, że jest tak potężny opening.
Tak, za dużo skrzynek, za dużo.
Za dużo skrzynek, zlagowała się gra. Teraz ja, teraz ja właśnie. Ty dropnąłeś Franka, nie?
No, ano, tak, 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 no.
No brawo, Hasu, brawo. Na razie mamy jedną postać. Ma, musi być więcej, bo musi, muszę wygrać zakład, bez przesady. Szyb, więcej niech to sypie. Dobra, ale masz Frankiego.
No, dawaj, dawaj.
Franki jest fajny w sumie.
O, pięknie, do kroła.
Dawaj, do kroła, do kroła. Lecimy. O, trzy gemy.
O, trzy. Dobra, dawaj.
Dobra, teraz ja. Lecimy. Piper, co się dzieje?
Pięknie, już dwa na sześć.
Ej, co się dzieje? Ej, zobacz, ile skrzyń przed nami zostało.
No.
Olhasu jest pod...
Już dwa, już dwie postacie mamy, no.
Kurde. Ej, co się dzieje? Dobra, jest git. Są dwie postacie. Dawaj, Olhasu, lecimy. Kurde.
A to czekaj, bo już po jednym wydropiliśmy, nie?
Kurde, no za takie coś donate musicie wysyłać, no sorry. Olhasu, powiedz coś na temat donate'ów. Dawaj, otwieraj.
Tyle się to zbierało, nie? Że trzeba.
No ty, tych skrzyń, panowie, to się tyle zbierało, ile my żeśmy zbierali te skrzynki. Bo to tak cały czas kusiło, nas korciło, żeby otworzyć te skrzynie, to jest najgorsze właśnie.
No tro, Trolixa skorciło i niestety nic nie uzbierał, nie?
No nie, no niestety, on tak zbiera, zbiera, nie, jednak nie, wiadomo.
O, i znów.
O, gemy, dobra. A już dwie postacie w ogóle, co się dzieje, nie? A może jeszcze coś sypnie.
Pięknie, pięknie. Ja liczę na oczywiście legendę. Kolejną.
Dobra, to dawaj, teraz ja otwieram. I syp, dawaj, lecimy szybko, szybko, nie ma co. I tak lżej, nie? Wiadomo, o co chodzi.
Mm.
Z luzem, ze spokojem. I, i zaraz coś sypnie ponowne, ponownie, znaczy. O, tikecik poleciał, dobra, lecimy.
Dobra, pięknie.
W ogóle ciekawe, ile zbierasz tych gemów i tiketów, jestem bardzo ciekaw. Dobra, teraz ja lecę.
Dobra, już zaraz szelkę ulepszamy.
Dobra, przyspieszamy teraz tak fest, bo nie chcę, żeby to zajmowało za dużo. Bo może później być problem z tym. To jest najgorsze. O, dobra, gemy, dawaj, dawaj, lecisz, lecisz szybko.
O, pięknie, pięknie.
Lecimy, dobra.
O, no Piperki, dobrze.
No bo teraz do nowych postaci będzie sypać fajnie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dawaj, lecisz, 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 szybko lecimy.
O, trzecia postać, pięknie, pięknie.
O, co się dzieje, ej? Ej, ale co się dzieje? Trzy epiki na...
No, teraz dopiero piki dropują, nie?
<laughs> Ej, co się dzieje? Ej, słuchajcie, kuźwa, trzy, trzy epiki już. Ale to jest pół procenta.
No.
Ty miałeś na to, nie wiem, kurde, co się dzieje? Dobra, lecimy. To jest oszukane, te procenty są oszukane.
Jeszcze może trzy, te wszystkie epiki wydropimy, nie?
Tak, może niech, może, no, jeszcze niech y, wszystkie postacie dropnie Olhaso. To <laughs> też w ogóle by było, nie? A ja też chcę, chcę mieć takiego farta, proszę, ja też muszę mieć. Dawaj, przyspieszamy, mówię fest.
Dobra, jeszcze Bibi brakuje, jeszcze Bibi brakuje.
Fest, dawaj fest. Dawaj fest. Może teraz ja otworzę dziesięć i później ty dziesięć.
Dobra, to jest po dziesięć.
Po dziesięć, żeby tak przyspieszyć trochę.
Albo nie, do trzech, czekaj, jeszcze ja. O, czekaj, otworzę jeszcze jedną.
Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem, o co chodzi.
Dobra, ty otwórz teraz jeszcze tą jedną i ja dziesięć.
Dobra, to... Dobra, rozumiem, rozumiem, o co chodzi. Dawaj.
Dobra, dobra.
Teraz Olhaso leci dziesięć, zobaczymy, co on tutaj sypnie.
Dobra, kolejna.
Syf, syf.
No tak ś- średnio bym powiedział.
Teraz coś już nie dropi nic.
Ale no kurde, słuchaj, trzy epiki.
O, czy, o, zobacz.
Ej, legenda. Kurde, szkoda, szkoda.
Nie, nie.
Ale patrz, ile będziesz miał darmowy puch, nie? Jednak.
Właśnie. O!
O, bablery w końcu wyleciały.
Bra, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Ile w ogóle masz gemików? dziewiętnaście, słabo, słabo. A golda masz troszkę, widzę.
Czekaj, mogę już ulepszyć szelkę?
Nie, możesz.
O, czekaj, mogę, mogę, mogę.
Może, uwaga, Alohasu lepsza szelkę i pyk.
Dobra.
Latuje na ósmy power, brawo.
Bardzo dobrze.
Teraz lecisz po Star Powera, widzę.
Tak. Pierwszy start, dobra.
Dobra, dawaj. Lecisz, lecisz. Jeszcze trzy skrzynie, spokojnie, nie? Ze spokojem. Myślę, że damy radę tutaj jakąś kolejną postać, ale jakby, wiesz, czwarty epic wyleciał, to by było coś, nie?
No.
W sumie. Dobra.
Dobra. Dobra, teraz twoje dziesięć.
Trzy gemy, teraz ja, lecimy. Odpalamy. O, gemy poleciały, dobra, już na początek.
Dobra, już połowa skrzynek z mojego konta poleciała.
No, już nieźle, nieźle. Tu trzeba, patrz, patrz, tak fest. Szybko. O, patrz jak gemy teraz.
O, pięknie, pięknie.
A jak ci sypie gemy, widzisz to? Patrz, co się dzieje, nie?
czterdzieści dziewięć uzbieramy, to będzie na mega boxa.
Kolejne gemy, ej, zobacz.
O, pięknie.
Ej, no kurde, widzisz jak ja ci sypię, nie? Zobacz to.
No tobie tak sypie.
No, jak ja otwieram, to oczywiście lecą gemy.
Ale już zobacz, nie dropi nic. Żadnej postaci.
O, no nie.
Już od takich trzydziestu skrzynek.
No. No ale jednak no są trzy postacie, no czego ty chcesz więcej?
No, kolejne, dobra, dobre.
Tokeny, kurde, ja to otwieram te skrzynki. No patrz, co się dzieje!
Dobra, masz jeszcze jedną.
Ej, kurna, wiecie, chyba z sześć skrzyń z y, jakimiś bonusami, z siedem.
Uuu. Bardzo dobrze, teraz ja.
Dobra, Olhasu leci.
Jedziemy. Ale liczę, liczę, liczę na Mythika ostatniego, bo ja mam, mam dwa Mythiki.
Później ty z sześć big boxów, nie? No nie wiem, nie wiem. Ja liczę w ogóle na Mythika na moim lepszym koncie. Słuchajcie, bo ja nie mam żadnego i nie mam Bibi. Także raczej powinny polecić te wszystkie e, brawlery. Będzie to masny opening, bo będzie długi, także przyspieszamy trochę, przyspieszamy kroka. Dawaj, lecisz.
Ile będzie ticketów, nie? To będzie miazga, to będzie miazga.
O, masakra. Ile będzie e, kolej, kolejnych skrzyń, nie?
Ile będzie grania.
Wiadomo. Do kolejnego opi- openingu oczywiście dalej zbieramy.
A teraz jaki będzie tryb akurat?
E, teraz będzie Robo Rumble. Także Robo Rumble, tak, tak.
O, to ładnie wyjdziemy, ładnie pogramy razem.
Dobra, teraz moja kolej, widzę.
Dobra.
Dobra, lecimy, lecimy teraz feścik szybko.
Jedziesz.
Dawaj, go. Dobra, lecimy kolejny. Pro pam. Spoko, fajnie, fajnie.
No niestety już nic nie dropi.
No teraz sypię tym w ogóle goldem tak kiepsko.
Właśnie widzę.
Mi zawsze tak sypie. Mi sypie po jednego golda, po jednym e, powerpoincie oczywiście. Zawsze tak mi sypie i dlatego ja nie mam żadnego nawet Star Powera, nie mam żadnego dziewiątego poziomu. To jest właśnie śmieszne, a gram od grudnia. To jest bardzo dziwne.
A ja starsze konto od ciebie, nie? To najśmieszniejsze.
No właśnie. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki, uwaga. Ej, teraz w ogóle nic mi nie sypało. Teraz w ogóle Essa mnie ominęła.
No dalej, chociaż jeszcze jedna postać, nie?
Dawaj, dawaj, lecisz. Teraz twojego, dawaj, dawaj. Karlik, widzę, Poko, po, po co, po co w grze w ogóle, nie?
No po, po co poko?
O, zobacz, ile masz gemów w sumie uzbierałeś.
Właśnie widzę.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. pięćdziesiąt siedem.
No, pięćdziesiąt siedem, niestety chyba nie masz megaboxa w promocji, nie? O, kolejne tokeny.
Kolejne, kolejne. To już, czekaj, jak już razem z tamtymi, to już mam gdzieś tak prawie tysiąc trochę doblerów, nie?
Kurde. No to nieźle. Dobra, dawaj. Mam nadzieję, że mi też ta... O, cztery epi...
Wszystkie piki!
Ej, co się dzieje, słuchajcie, ej. E, Ale posłuchaj to.
W końcu!
Jest pół procenta, czyli dwieście skrzyń i jeden epic. A ty masz niecałe sto i cztery epiki.
Wszystkie wydropione.
Ej, ale co się dzieje? Ej, słuchajcie.
Pięknie.
Ej, to ja chyba wygram zakładzik. Ej, słuchaj.
A, a jak będzie ponad, to nikt nie wygrywa.
Ej, no cholera, fucking.
Ej, no właśnie.
Ej, kurde, co się dzieje? Słuchajcie, cztery epiki.
Dobra.
Ej, to jest chore.
Jest, o, czekaj. I mogę już kupić, zobacz. Po zniżce Megaboxa.
Masz mega... Ej, masz megaboxa.
O, czekaj, czekaj.
O, słuchajcie, masz tokeny jeszcze. Patrz ofertę jeszcze, patrzcie jak kusi.
Mmm, kusi, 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 nie?
Ej, zobacz jak w ogóle jak kusi.
Dobra.
Wszystko, wszystko coś kusi.
Dobra. O, potwieramy do końca.
Masakra, jakiś sztos, cztery epiki. Co się dzieje? Słuchajcie, za takie coś wysyłajcie donate, bo muszę na coś mieć, na pakiety. Za coś muszę kupować jednak te pakiety, nie?
No, jak przegrasz zakładzik, to będziesz musiał, nie?
Ja nie przegram zakładzika. Bo już cztery, człowieku, ja mam jeszcze dwa konta.
Dobra, dawaj, te dyszkę.
Dobra, lecimy. Teraz dyszka. Ale, ale co ci zostało tego do odblokowania? Ty masz więcej postaci ode mnie.
No, czekaj, czekaj. Dwie legendy i jeden mythic.
Eee, czy wy to widzicie?
Zobacz.
On ma dwadzieścia trzy postacie, ja mam dwadzieścia dwa na lepszym. On ma więcej postaci ode mnie. To jest posra...
Starsze konto, starsze konto, tak.
No tak, tak, ale później żeś nie grał y, trzy miesiące.
Starsze konto.
To jest posrana, ponad trzy miesiące, to jest posrana gra. Z R G tak jest zesrane, że to nie ma co po prostu. Słuchajcie, jak, jak chcecie opening, to wysyłajcie, Olhaso wam y, tutaj otworzy, bo...
Kolejne.
Kurde, no ty jaki ty masz farta.
Ile wbijania będzie? Czekaj, na kolejny opening, nie?
No słuchajcie, no to już opening zaraz będzie kolejny, się sam uzbiera za te, te, te. Bynajmniej na koncie Olhasa. No zobacz, same gemy lecą, zobacz.
No, dobra.
Ej, dobra, a teraz Olhaso sześć big boxów, później ja sześć big boxów.
Dobra.
Dawaj, Olhaso lecisz?
Dobra.
Może teraz coś z big boxów.
Pierwszy. Co się dzieje?
Dobra, dawaj, szybko, fest, fest, fest.
czterdzieści dziewięć.
Bo tutaj są, raczej nic ci już nie wyleci, bo jednak cztery postacie to już Supercell nie będzie taki łaskawy i ci nie da żadnej legendy i mytika.
O, dobra. Nic.
Bo to by była lekka przesada.
Dobra, kolejne dwieście, to już mam gdzieś tak z tysiąc czterysta tego dublerów, nie?
No, dobra, dobra. Fors-, forsy w sumie nie masz aż tak dużo, myślałem, że będzie więcej.
Dobra.
Mało ci forsy sypie, a jednak gemów ci sypie.
Bardzo dobrze posypało.
Dobra, y, a otworzysz nam megaboxa, czy nie?
Właśnie się zastanawiam, bo zobacz, ile, ile już mam gemów.
Dawaj, ostatnią.
Brakuje pięć i będę mógł kupić, zobaczcie, będę mógł kupić Megaboxa i token dublery.
Dawaj. Megaboxa i to. Tak, e, chyba, drop, chyba dropniemy, bo z big boxów często leci. Dawaj, ostatnia skrzynia twoja.
Dobra, ostatnia moja.
Uwaga. Szelka i tikety. Dobra, teraz ja muszę mu sypnąć gemy.
Dobra. Tylko jeszcze pięć i będzie idealnie.
Uwaga, lecimy szybko, fescik, lecimy, lecimy.
No nic, dobra.
Kurna, proszę, dajcie, dajcie pięć gemów i Olhaso będzie zadowolony.
Co jest?
Tak, osiem gemów, tak jest.
osiem, bardzo dobrze.
To słuchajcie, kupujemy mega, megaboxa, kupujemy, oczywiście.
Kupujemy Megaboxa na odcinku.
Tak jest. O, ej, ale ty masz, ale ty masz naprawdę niezłego farta, Olhaso, ci powiem.
Kolejne dwieście, bardzo dobrze. Dobra, kupujemy.
I co? Kupujemy. Olhaso jest tak łaskawy, że nam kupi megaboxa, także uwaga.
Uwaga, co się dzieje?
Uwaga, czy będzie sześć przedmiotów?
Otwieramy Megaboxa.
Kto otwiera? Ty otwieraj, dawaj. I?
Kurczę, szkoda, ajej, pięć przedmiotów, no niestety.
Mm. Szkoda, szkoda.
Dobra, mamy Bo, mamy Gina, mamy Rosę na kolejny poziom. Jessie, Daryl, Ticket, Ticket i kolejne.
I kolejny token, ile będzie wbijania tego?
No i kupujesz oczywiście.
Tak. Trzeba kupić.
Słuchajcie, i w tym momencie Olhasso ma dwa tysiące token doublerów. Ej, ale on ma farta, słuchajcie. Ja pierdzielę, cztery epiki, zobaczcie tylko to, uwaga, zobaczcie to.
No.
Cztery epiki na jednym openingu. To jest coś nieprawdopodobnego. Brakują...
Tylko brakują trzy postaci.
To jest chore, ja mam dwadzieścia dwie postacie, dobra. Słuchajcie, przechodzimy teraz na moje drugie konto. No i dobra, jesteśmy na moim drugim koncie. I jak widzicie, tu mam sto cztery skrzynki, dwanaście big boxów. I dobra, zaczynamy od razu. Lecimy z pierwszym brawl boxem. E, dobra.
Zapomniałeś tu jeszcze o jednym, tutaj, o.
Tak, wiadomo. Tutaj mamy brawl boxa, big boxa i mega boxa, także...
To jak, otwierasz na tym odcinku, czy zostawiasz?
Tak, oczywiście, że otwieram. Dawaj.
To dwa megaboxy na, na jednym odcinku, nie?
No, słuchajcie, dawaj, dawaj, otwieraj teraz ty. Dobra, lecimy, nie przedłużamy tutaj, bo nie ma co, nie ma co. Jednak ten odcinek będzie trochę trwał, ale warto oglądać do końca. Warto, słuchajcie, jeszcze poleci pięć postaci. Tak będzie. Dobra, i teraz y, zrobimy tak, że będziemy po pięćdziesiąt skrzyń.
Dobra, trzy gemsy.
W tym momencie będziemy po pięćdziesiąt skrzyń otwierać, żeby tak szybko nie przedłużać. Także ja już od razu zaczynam tutaj, lecimy od razu, otwieramy. Nie ma, nie ma co po prostu przedłużać. Bo jednak ten opening troszkę już trwa. Że ja tutaj jak najszybciej lecę z tym openingiem. Na razie no tak średnio sypię, nawet y, tych y, bonusów nie sypię. Ja mam jakiegoś niefarta.
Ja tak wydropiłem, tak nie wiem, z sześć tych token doublerów.
No słuchajcie, a to jest bardzo mało. O, pierwsze token doublery.
O, pierwszy.
Jest Rico...
Co się dzieje, no w końcu!
Nie no. Kurde, co się... W końcu Ricochet, słuchajcie, to jest super rare. W końcu to gówno wyleciało. W końcu to gówno wyleciało. Ile można...
No masz, cztery na cztery.
No i, dobra, ile można było czekać, aż to gówno wyleci w końcu.
No to już mamy pięć postaci, już mamy pięć postaci.
Słuchajcie, a musi być więcej niż te dwie.
No, jeszcze jedna i wygramy zakładzik, nie? Tak musi być.
Nie, nie. Pieprzyć ten zakład, ja chcę mieć po prostu dużo postaci. Teraz ma wylecieć dużo postaci.
O, kolejne dwieście.
Dobra.
Bardzo dobrze.
A, na, a tak to na razie nic gówno sypie, widzę. Tak średnio bym powiedział, że sypie. Słuchajcie, co tu się dzieje?
Tak tylko ty się nie rozpędzaj, nie? Żebyś mi nie otworzył wszystkich.
Spokojnie, ja mam tu wszystko pod kontrolą. Otworzę wszy- wszystkie, tobie nic nie zostawię oczywiście. Taka jest kontrola.
Cieszę, cieszę się.
Dobra, na razie nic nie ma, widzę. O, może teraz legenda? Będzie legenda. E, może legenda wydropi, bo nie mam żadnej legendy właśnie.
A pokaż ogólnie, co ci tam brakuje.
Nie, dużo mi brakuje, słuchajcie, dużo mi brakuje postaci. Za chwilę pokażę, jak otworzę moje skrzynie, bo teraz wiem, że nic mi nie wyleci. Bo na razie widzę...
Coś takiego pecha masz, nie?
No, słuchajcie, to jest... Widzę, że w sumie...
Ale już, od, już wydropione pięć postaci.
E, Golda... Nie, Golda dużo sypie. Teraz widziałem, że Golda sypało dużo, ale... Tych bonusów nic nie sypie, widzisz to?
Mhm.
Jak to szybko leci? U ciebie, kurde, tak leciało długo. Zobacz, już zaraz mam...
No bo my wolno otwieraliśmy, a u ciebie to zobacz.
No, teraz trzeba, mm, trzeba było tak na początku od razu robić, bo przedłużamy. Kurde, pierwsze gemy chyba wyleciały, a który, czy któreś tam, nie wiem.
Nie, chyba drugie.
Nie wiem, ale to jest po prostu patologiczne. Jak nie nadrobi...
To jak mi starczyło na Megaboxa i na token doublery.
Mhm. Jak tym nie nadrobi jakaś postać dobra, no to...
To to jest chore po prostu. Supercell się na mnie uwziął, a e, dla Olhasa kuźwa robi nie wiadomo co. Kuźwa cztery...
No wiesz, starsze konta lepsze, nie?
Ale jednak cztery epiki to cztery epiki, kurde, bez przesady.
Oczywiście.
Nikt chyba nie dropnął czterech epików na jednym openingu, bynajmniej nie, bo to opening e, na jednym koncie z tych pojedynczych to wcale nie jest taki duży. Bo to jest to, to nie jest aż tak dużo. Dobra, dawaj Olhaso, teraz ty lecisz.
Dobra, jedziemy.
Dawaj.
Oczywiście otworzymy tą góry.
Nie, nie, dobra, otwórz już, no, niech będzie.
Co się dzieje?
Dobra, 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 spokojnie, ze spokojem, nie ma co przedłużać.
Co się dzieje? Wydropiłem ci jeden ticket.
Tak, dobra, dawaj, lecisz.
Dobra, jedziemy.
Dobra, Olhaso rozpoczyna swój rajdzik z pięćdziesięcioma boksami.
O, widzisz jak ci wdropię, widzisz, widzisz?
No, jest pięć gemów, chociaż coś. Mam nadzieję, że trochę golda się uzbiera na te upgrade'y i trochę będzie do ulepszania postaci, coś mi się wydaje. Oj, sporo będzie.
O.
Dawaj, lecisz.
Teraz już coś nic.
Oj, znowu widzę, że syf leci.
Niestety.
Znowu syf, masakra.
Coś słabo na twoim koncie.
Ej, po cztery, po cztery, widzisz to, po cztery sypie.
No właśnie widzę.
sześć, siedem, co to jest w ogóle? cztery, pięć, słuchajcie. cztery, sześć. Ej, to jest e, ewidentne. Kur...
cztery, pięć, co się dzieje?
Ej, kuźwa, wy to widzicie, to jest...
siedem, osiem, to już trochę więcej.
Supercell się uwziął na mnie. Supercell się uwziął.
O, dwadzieścia pięć.
Kuźwa, coś niemożliwego, naprawdę. Ej, ale tu gówno sypie, no masakra, jak nic tu jeszcze nie wyleci, to...
Kolejne dwadzieścia pięć.
I to będzie patologia.
O, cztery, sześć.
Ty jak teraz nic nie, po... nie wyleci w ogóle i wyleci tylko...
Kolejne dwadzieścia pięć.
Kurwa. Proszę. Musi wyle... Muszą wylecieć dwie postacie, muszę wygrać ten zakład. O, Gina!
O, co ci wydropiłem?
Pięknie, Olhaso, dzięki serdecznie.
W końcu się doczekał.
W końcu.
Mamy sześć postaci.
Tak jest. Kurczę, pięknie, drugi mythic, ale świetnie.
Idziemy po kolejne. Ja mam nadzieję... Nie, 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 ja muszę wygrać zakładzik, to musi być ostatnia postać.
O. Nie, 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 nie. Polujemy na kuźwa wszystkie postacie, dawaj.
Wiem, że ci źle życzę, ale musi być ostatnia postać, żebym wygrał zakładzik.
Kurde. Ale jest sztos, słuchajcie, jest sztos.
Dobra, jeszcze dwadzieścia siedem skrzynek mam do otwarcia.
Dawaj, dawaj, lecimy. Ale jest sztos, dobrze, Olhaso.
O, bardzo dobrze. Idzie do Gina.
Kurczę, słuchajcie, no tyle postaci, no nie wiem, czy ktokolwiek ma tyle postaci na openingu. No nie wiem, nie wiem.
Yy, wynocha.
Niestety tutaj, no.
Nie no.
<laughs> Sebastian, pozdrawiamy cię oczywiście.
Zazwały, oczywiście.
Oczywiście, oczywiście, dawaj, lecisz. Jeszcze niech tutaj wyleci legenda, to będzie świetnie.
Dobra. O, teraz dropi, widzisz? No, o, teraz już
O, teraz coś sypie. Niech do tego Gina sypie, bo będę miał czym grać. W końcu mam Gina, bo nie mam na lepszym, nie mam w ogóle żadnego mythika, także wiecie, mogę sobie tutaj pograć w końcu.
w końcu się doczekał. O, gemsy w końcu.
No, w końcu mogę zagrać sobie, przyciągać innych, cisnąć innych, wkurzać. No, będzie fajnie, będzie trochę wbijania jednak, bo te postacie to są darmowe puszki, także wiecie, o co chodzi. Dobra, dawaj, jeszcze...
O, pięknie, pięknie, słuchajcie.
Co się dzieje? Kolejna siedem postaci.
Sie- teraz jest siedem postaci, tak?
Tak, siedem postaci.
Ej, słuchajcie, jest siedem postaci.
To już mam przegrany zakład, albo nikt, nikt nie wygrywa, nie?
Ej, słuchajcie, nie, kurde, chyba nikt nie wygra, coś mi się wydaje, bo na razie tak sypie, że...
Coś za dobrze sypie.
Dawaj, ej, Olhasso, kurde, ale...
Dobra, jedziemy.
Ale... Ale masakra, nie spodziewałem się takiego zbiegu okoliczności.
Widzisz, ja ci wydropiłem te postacie, ja ci je wydropiłem.
Tak. Ja obstawiałem, że na tym koncie będę miał trzy postacie, czyli tyle ile teraz. A na Olhassa koncie dwa, dwie postacie, a wydropił cztery, nie? Tak obstawiałem właśnie przed odcinkiem.
O, token doublery.
Dobra, uwaga.
Pięknie. Jeszcze cztery.
Olhasso, jeszcze cztery, dawaj.
Trzy.
Uwaga, czy jeszcze legenda pod koniec dropnie? I, uwaga, ostatni Brawlbox.
No jeszcze... Dobra.
Aj, szkoda, dobra. Ale teraz jest. Big boxy są.
Dobra, jeszcze big boxy i megabox.
To teraz ja.
To po sześć.
To teraz ja. No, tak, ja pierwszy sześć otworzę. E, te sześć...
O, pięćdziesiąt dziewięć, pięknie.
No, ładnie, ładnie teraz coś. A teraz syf.
O, też słabo.
A w ogóle zobacz, nie dropi tych, o.
O, ty znów słabo.
Dobra.
O, bardzo dobrze.
Spokojnie. Lecimy, lecimy, lecimy.
Poleciało.
Dobra, jest do Franka, jest do Barleya. Jeszcze ostatnia.
I ostatnia.
I niestety, o, tokeny.
O, dobra.
Pięknie. Dawaj, teraz Olhasso, dawaj, lecimy.
Uwaga.
Ja już jestem zadowolony mega z openingu. Kurde, nie...
pięćdziesiąt do Bo.
Ale mam nadzieję, że na lepszym coś sypnie jeszcze.
Pięknie. O, token doublery.
O, pięknie.
Zobaczymy ile...
O, słuchajcie.
Kolejną ci wydropiłem!
Kurna, osiem postaci, jeszcze jedno konto.
Trzy postacie ci wydropiłem, trzy postacie.
Ej, ej, cholera.
Co się dzieje?
Ej.
Ja mam szczęście do dropów.
Ej, słuchajcie, dawajcie do openingu, bo zobaczcie, co się dzieje. osiem postaci, a jeszcze mamy lepsze konto. Cholera.
Tyle lajków musi tu polecieć pod tym odcinkiem, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj Big Boxa. Kurna, i to jest najgorsze. I najgorsze jest, wiecie co? To, że nie mam wcale takich dużych wyświetleń.
Kolejne token doublery.
Nie mam takich dużych wyświetleń, a taki opening.
No. Takie openingi szyku-, szykować, nie? Dobra.
Masakra. Dobra, ja to otworzę.
Został Mega Box.
Ja myślę, że to... O, do Shelly.
Oczywiście X R X go, go otwiera.
Oczywiście, tutaj do... O, leci. Bo już lecę po Star Powera. Uwaga! Mega Box.
Co się dzieje?
Uwaga, czy będzie sześć przedmiotów?
Nie, niestety.
Kurczę, ajajaj, a.
Niestety nie. Ale że poleciał do Gina.
Ale i tak. Ale cztery postacie tak jak na twoim koncie. O!
O, do Piper, bardzo dobrze.
Patrz, jeszcze trzy. O! Pięknie, pięknie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Faj, fa, w miarę fajny. Dobra.
Ale trochę ci gemsów za mało wydropiło.
No, jednak bardzo mało dropnęło.
W takiej ilości.
I dawaj, Olhasso, ostatni big box na tym koncie.
Dobra, uwaga.
Uwaga. Czy jeszcze sypnie legenda?
Oczywiście, że shit. Ale chociaż do Piper chyba ci dropa.
No shit.
Tak, do Piper.
Ale słuchajcie, mamy tu cztery postacie na koncie.
Dobra.
Słuchajcie, mamy trzy tysiące sześćset. Patrz, ile mi golda dropnęła. Ci dwa tysiące niecałe dropło.
Tak. To ty masz szczęście do Golda, a ja miałem szczęście do gemsów.
Tak. No, zdecydowanie, słuchajcie, cztery postacie nowe na koncie yy, Olhasa też. Nie no, kuźwa, czego chcieć więcej. Ale jeszcze mamy moje główne konto. Mam nadzieję, że teraz tam sypnie sporo postaci.
Dobrze, przechodzimy.
No i dobra, jesteśmy na moim głównym koncie i oczywiście ja tu zacznę, pięćdziesiąt skrzynek otworzę. Dobra, pierwszy Brawl Box, oczywiście shit. No i dobra, lecimy oczywiście szybciutko, żeby nie przedłużać, bo już jednak trwa dwadzieścia jeden minut. I napiszcie w komentarzu, czy do tej pory wytrwaliście, chociaż no kurczę, no z takim openingiem to powinniście wytrwać, nie? Wiadomo. Mam nadzieję, że tutaj coś dropnie. O, już, już ładnie.
O, dobrze.
Kurczę, słuchajcie, musi być Bibi, musi być Mythic. Jak nie będzie, to będę wkurzony.
No właśnie ci brakuje jeden epic, właśnie B B.
No i my, wszystkie mytiki, nie?
I trzy mythiki. No cztery postaci ci brakują.
Mam nadzieję. Dobra, tak, dokładnie. Mam nadzieję, że...
Chociaż, chociaż mythic i chociaż właśnie B B, żeby dropiło.
Ja chcę po prostu na tym, przede wszystkim na tym koncie chcę mieć głównie jakieś postacie nowe. Drugie konto to wiecie, nie jest aż tak ważne w porównaniu do głównego, bo tu chcę po prostu lecieć po puszki, a jak widzicie na razie nic nie sypie, a już troszkę skrzyń otworzyliśmy, to jest najgorsze. Kurczę, jak nic nie wydropi, jak nic nie wydropi, to będę tak wkurzony.
Bardzo słabo.
Zobaczcie tylko jak, jak, no słuchajcie, tak mało daje forsy, wszystkiego mało.
I zobacz po ile jeszcze dropi.
Wszystko, wszystko po prostu, nie?
O, pięćdziesiąt, w końcu coś.
No, pięćdziesiąt golda, wow, coś, coś niesamowitego.
Kolejne pięćdziesiąt. No też więcej niż te szesnaście, co teraz było.
Ale mnie interesują teraz postacie, słuchaj. Mnie interesują postacie, bo każda postać to są darmowe puchy. Jeżeli nic tu nie wyleci, kurczę, już, już jestem wkurzony. Ja już to czuję, że tu coś mam chyba ogromnego pecha.
Spokojnie, zaraz ja zacznę otwierać i ci wydropię.
Mam nadzieję, Olaso, mam nadzieję, że dalej ci szczęście.
Trzy postacie ci wydropiłem na tamtym koncie.
Mam nadzieję, że dalej szczęście ci dopisuje. Także dawaj, dawaj, lecimy, lecimy.
No, cztery postacie nowe u mnie.
No kurczę.
Trzy u ciebie.
To jest coś niesamowitego. Wiem, że już się dużo razy powtarzamy, ale jednak ten opening to jest sztos.
A nie. To w sumie siedem, tak? W sumie siedem mamy.
Jak siedem postaci, osiem wydropionych.
A, osiem, osiem, no tak, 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 tak.
Czyli już nikt nie wygrał zakładu.
No.
Słuchajcie, bo już się zagalopowałem.
Niestety.
Dobra, jeszcze jedenaście. Ej, słuchaj, zobacz, nic nie sypie. Słuchaj, nawet Bibi nie wydropiła z pięćdziesięciu skrzyń. Kuźwa, jak Olhasa ty mi nie dropniesz nic, to... Oj, będzie kiepsko, zabijecie. <laughs> Oczywiście dla żartu, to było dla zwały. Haha, zwała. Dobra, sześć skrzyń jeszcze przed otworzeniem Olhasa.
Naprawdę słabo dropi.
Mega, mega słabo. Ja pierdzielę, słuchajcie, nawet Bibi nie wydropiła. Jak nie będzie tutaj żadnej postaci, to będzie chore.
A co wolisz, Bibi czy Mythika, żeby dropiło?
Mythika, obojętnie jaką postać. Głównie Mythika, no bo wiadomo, bo to jest rzadsze, nie? Uwaga, i ostatni mój Brawl Box. No i to jest chore.
Dobra, zaczynam.
Dobra, Olhaso, lecisz.
Lecimy.
Dawaj, Olhaso, proszę cię. Musisz coś wydropić, bo inaczej, kurczę, będę wkurzony bardzo. Kurczę, czterdzieści pięć Brawl Boxów jeszcze.
Naprawdę słabo dropi. Pa, cztery, sześć, sześć, siedem.
Masakra.
No, ticket.
Supercell się uwziął, ewidentnie on się tak uwziął na mnie, że to jest chore. Ja nie mam żadnego dziewiątego levela, nie mogę ulepszyć na dziewiąty poziom nawet.
O, co się dzieje?
E, aha, wy- wywaliło nas z sieci.
Niestety nas wyrzuciło.
Nie wiem, jakieś y, widzę tutaj.
Coś za szybko chyba otwierałem, tak mi się wydaje.
Tak, coś mi też mi coś tak się wydaje.
Dobra, kończymy.
Dobra, lecisz. Olhasu kontynuuje tutaj y, otwieranie skrzynek. Także dawaj. Uwaga, czy coś wyleci? Proszę, proszę. Adaś, no kurczę, proszę nam nie przeszkadzać.
No niestety nie możemy teraz.
Proszę nam nie przeszkadzać w openingu. To jest bardzo y, stresujący opening, bo kuźwa nic nie sypie. Słuchajcie.
No, na głównym koncie nic.
Nic. A właśnie tu ma sypnąć chociaż, chociaż Bibi.
Totalnie. Niestety nie.
Będę zadowolony nawet z Bibi.
O, dobra.
Kurde, Adaś, ogarnij się, typie.
<laughs> Dobra.
Zaraz kika dostanę.
Bez przesady. No nie wiedzą, że teraz nagrywasz. No nie wiedzą.
No nie wiedzą, ale jak rejektuję, jak rejektuję, to po prostu wiecie, że nie mam, nie gram po prostu, nie zagram po prostu.
Ale jak zobaczą mnie. Osiem postaci. No po prostu nie może. Nie może w tej chwili.
No nie mogę.
No coś bardzo słabo.
Ja pierdzielę, słuchajcie.
Zostało dwadzieścia siedem.
Jak Bibi nawet nie dropnie, to, to będzie chore, słuchaj.
osiem gemsów.
Jak Bibi nie dropnie, to będzie chore. Naprawdę. To jest jakaś już paranoja, to podchodzi pod paranoję. Jednak na Bibi jest pół procenta.
Ale słabo.
Masakra. Jest Bibi, no.
O! I ci wydropiłem, widzisz?
Dziękuję bardzo, Olaso.
Szczęście mnie nie opuściło.
No ale to jest jednak...
Proszę bardzo, Bibi.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
Teraz tylko jeszcze Mythic.
Chociaż darmowe puchy, chociaż coś.
I będzie bardzo epicki ten opening.
Dawaj, Mythic. Mm, tak, Mythic to by było dziesięć postaci. Tak? dziesięć mówię? Tak.
Tak, dziesięć, dokładnie dziesięć.
Jest dziewięć. Słuchajcie, ja chcę mieć dziesięć postaci. Zostawcie teraz y, wszyscy komentarz, że będzie dziesięć postaci, napiszcie.
Tutaj, nie?
Tak, dokładnie.
Klikamy, dobra. Oj. Dobra, jeszcze szesnaście.
A, mam tyle postaci co Olhaso. Muszę mieć więcej. Musi wylecieć Mythic. Słuchajcie, musi wylecieć. Proszę, proszę, czternaście Brawl Boxów. A z tych Big Boxów raczej nie poleci. Coś mi się wydaje, że te Big Boxy są jakieś niefartowne dzisiaj.
A coś z Big Boxu w ogóle wydropiliśmy?
Nic. Nie.
Nic?
Wszystko z Brawl Boxów poleciało.
To co, może wszystkie Big Boxy otworzę?
Kurczę, słuchajcie, w ogóle żadna legenda nie poleciała, niestety. To jest najgorsze. Maksymalnie Mythic wyleciał.
Jeszcze osiem.
Kurczę, no szkoda, szkoda. Kurczę, proszę, wyleć Mythic, proszę. Tyle zbierałem skrzyń, bo chciałem mieć pewność po prostu, żeby wyleciał Mythic. A tu co? A tu syf po prostu leci.
No chociaż Epic wyleciał. A jeszcze trzy skrzynki.
No kurczę, jakby... Kurczę, lipa, yy, spamicie, nie, nie róbcie tego. Powinienem, powinienem wam to wcześniej wyłączyć, ale mm, już tego nie zrobiłem.
Nieładnie, nieładnie. Dobra, zostały Big Boxy.
Dobra, teraz ja. Kurczę, słuchajcie. W nich nadzieja, proszę. Leci Big Box pierwszy. Kurczę, proszę. Drugi Big Box. Jaki syf.
No niestety.
Trzeci. Kurczę, proszę.
Dobra, jeszcze dwa.
Ja pierdzielę, nie, jestem tak wkurzony już, że to się po prostu nie dzieje.
No chociaż Epika dostałeś. Mogłeś nic nie dostać.
Ale to... No ale to jednak tyle skrzyń.
Dobra. Ostatnie pięć.
Dawaj, Olhaso, proszę. Wierzę w ciebie. Spokojnie, ze spokojem, ze spokojem, skup się, skup się. Skup się teraz na openingu, nie, nie klikaj tak. Skup się, skup się, proszę cię, Olhaso.
Do Bibi chociaż. Pierwszy raz do Bibi poleciało, widziałeś to?
No, to było, to jest chore.
Pierwszy raz do Bibi.
Ostatnie dwie skrzynie.
Nie.
Ostatnia. Teraz ostatnia będzie.
Kuźwa. Jak nie sypnie, to się wkurzę.
Uwaga. Ostatnia.
Uwaga, słuchajcie, osta- ostatni big box.
Otwieramy. No syf.
Nie no, super, świetnie. Nie ma po prostu, to jest chore.
Niestety na ostatnim koncie nie poszczęściło.
Tylko Bibi. W ogóle dziewięć postaci, słuchajcie.
Mamy dziewięć postaci. I na tym by się skończyło.
No, słuchajcie, za taki opening, kurde, co Olhasu muszę robić? Wytłumacz wszystko.
Po pierwsze, donaty. Po drugie, łapec, łapeczki oczywiście pod każdym odcinkiem.
Tak. Dokładnie.
I subskrypcja z dzwoneczkiem.
Dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, musicie słuchać Olhasu, bo zobaczcie, on miał jednak farta. Niestety, kurczę, dalej nie mam żadnego mytika na tym koncie i jestem tym...
No pokaż, pokaż. Żaden mythic.
Jestem tym załamany. Zobaczcie tylko to. Nie mam żadnego mytika, to jest po prostu śmieszne. Kurczę, szko- bardzo szkoda, ale jednak... Yy, ale tak, chociaż darmowe puchy.
Chociaż Bibi jest, chociaż jest Bibi. Tak właśnie ją chciałeś i dostałeś.
Także yy, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Napiszcie, czy do tej pory wytrwaliście oczywiście, bo jednak trwa już dwadzieścia osiem minut. Także bez zbytniego przedłużania myślę, że możemy zakończyć ten wspaniały opening. Także siemano i do następnego odcinka.
Nara.